Cześć kochani, witam Was gorąco w kolejnym odcinku Smakowitych Dań. Moją dzisiejszą propozycją jest pyszny, gęsty, aksamitny koktajl z selera naciowego, kiwi, miodu i imbiru. Oczyszczający, odchudzający i pełen witamin napój dla wszystkich osób dbających o linię. Polecam i zapraszam do oglądania filmiku.
Przygotowanie koktajlu rozpoczynamy od pokrojenia w plastry obranego kiwi. Następnie owoce przekładamy do wysokiego naczynia i blendujemy do uzyskania jednolitej konsystencji. W kolejnym etapie umyte łodygi selera kroimy w niewielkie kawałki, a obrany imbir w cienkie plasterki. Pokrojone składniki wrzucamy do zmiksowanych owoców kiwi i jeszcze raz wszystko dokładnie blendujemy. Gotowy koktajl dosładzamy miodem, krótką chwilę mieszamy, przelewamy do szklanek i dekorujemy miętą. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na mój kanał Smakowite Dania oraz na bloga smakowitedania.blogspot.com.